Nie zawsze dokładnie znaliśmy historię, młodzież przede wszystkim, naszych pionierów. Bardzo trudno było, ale muszę stwierdzić, że to były dla mnie najpiękniejsze lata, jakie w ogóle przeżyłam, a jestem z lat rewolucji październikowej, a więc proszę sobie obliczyć, jaka już jestem starucha. Więc to były naprawdę przepiękne lata. Pierwsze trzy, tak, około 4 lat. Później zaczęły się, jak wiemy, różne takie przykre sytuacje, które nam utrudniały pracę. No i to już może ta radość nie była, to zadowolenie nie było takie, jakie odczuwaliśmy w pierwszych latach. To się słyszy w masowych środkach przekazu, że wszyscy pionierzy tuż po wojnie mieliśmy tyle energii i tyle chęci do pracy. I ja stwierdzam, bo może niektórzy się uśmiechają cynicznie, nie wierząc może w tę sprawę, ale wierzcie mi, że byliśmy tak bardzo zaangażowani, tak wierzyliśmy w lepsze jutro Wszystkie siły żeśmy poświęcali po to, żeby stwarzać właśnie to lepsze i tego. Wspaniale, bardzo szybko liceum pedagogiczne dało nam nowych nauczycieli, prawdziwych już nauczycieli, ale proszę pamiętać, ja wpraszam się o to, żeby tych, którzy zaczynali bez przygotowania, a tylko z zamiłowania, może z marzeń. Ja na przykład marzyłam w młodym wieku, marzyłam o tym, żeby być nauczycielką. No to mi się ziściło, ale trudno, przyszedł okres, kiedy trzeba było mi się wycofać, bo już nie miałam ani siły, ani warunków, żeby się dokształcać. Nie miałam niestety. Trudno te rzeczy wspominać. Z żalem się pożegnałam ze szkołą, ale jestem zawsze bliska niej. Ilekroć razy nawet wychodzę gdzieś tam na spacer, na wybieg za miasto, ona góruje nad całym miastem, ta szkoła, muszę popatrzeć i często mi się łezka zakręci, bo to były najpiękniejsze. To jest mój dom.
Myśmy przyjechali tutaj właśnie na tereny ziem zachodnich do pracy. No nie wiem, przemówił chyba do nas duch historii w tym czasie, ponieważ my z koleżanką, którą równocześnie prawie przy jednym stoliku tak pisałam z nią maturę, zgłosiłyśmy się jako pierwsze do pracy na ziemiach zachodnich. Za nami poszły inne. Także w tym roku tutaj województwo szczecińskie przyjechało nas aż 25 absolwentów. Kiedy zobaczyłyśmy Szczecin, przeraziłyśmy się bardzo. Szczecin, miasto prawie było całe w gruzach. Naprawdę jeden cmentarz gruzów. To dla nas było jakieś wielkie przeżycie, ponieważ Poznań nie był tak zgruzowany. Niektóre tylko dzielnice, jak Cytadela. A tutaj gruzy i tylko gruzy. No, ale myślimy, jedziemy do swojego miasteczka, które sobie wybrałyśmy, więc Szczecin żeśmy zostawiły. Mówimy, nie, to już nie dla nas. Chciałyśmy wybrać po prostu takie miasto, które by było bliżej tamtych naszych stron rodzinnych, to znaczy Choszczno, Barlinek. Z tym, że Barlinek myśmy znały z biwaków harcerskich. Także myślimy sobie, Barlinek to miasto położone wśród lasów, piękne jezioro. No tutaj w tej Puszczy Barlineckiej na pewno wojna nie dotarła, bo przecież ono jest skryte w lasach, więc pojedziemy do Barlinka. Tak żeśmy też zrobiły, że z magazyn pracy w ręce, przez Pyrzyce do Myśliborza, bo tam był inspektorat oświaty, pojechałyśmy i później do Barlinka. Tymczasem gdzieś jedziemy pociągiem, pamiętam, patrzymy, miasto Również jeden z męża śpiewa. No strasznie to dla nas znowu złożyli wrażenie. Po prostu zaczęliśmy płakać. Jedna na drugą patrzy i łzy na oczach, nie możemy słowa przemówić. Tak sobie myślimy, jak my tutaj jedziemy, gdzie nas tu los pcha, pędzi w te strony, nie zna. Ale pamiętam, każdy z nich starał się nam i pomagać, i starał się nam budować tą szkołę jak najlepiej, tak żeby dojść właśnie do takiego dnia, jakim jest dzisiejszy dzień, czyli mamy to wielkie święto, spotkanie właśnie naszych wszystkich kolegów i koleżanek, koleżanki i kolegów, którzy przyjechali do nas z całej Polski właśnie na ten dzień tu otwartych drzwi. I myślę, że tak będzie dalej, bo jak się cofam tak myślą w przeszłość, wspominam te pierwsze lata pracy, to powiem szczerze, że one właściwie dla mnie były najciekawsze może, dlatego bardzo zachowywałam sobie to wszystko w pamięci, bo to bardzo przeżyłam osobiście. Chociaż w tej chwili powiem szczerze, że na pewno jeszcze mamy lata ciekawe i będą jeszcze bardziej ciekawsze, kiedy nasza jedynka coraz to bardziej będzie rozkwitała i po prostu scalała się i rosła jak najbardziej. Moim zdaniem, że grono, dyrekcja, grono, rodzice, uczniowie, nasi wychowankowie, to wszyscy właśnie ci, którzy tworzyli, tworzą i będą tworzyli jedną wspólną rodzinę, której dobro dziecka jest właściwie nadrzędnym celem. I zawsze powiem, to miasto mojej młodości, szybko upływa tu życie, niesie nam dużo radości, wszyscy pracują w zakręcie. Szkoły, ulice powstają, żyje się lepiej każdemu. Fabryki pracę naszym uczniom dają. To wszystko miastu mojemu. Niewielkie jest moje miasto, ale się ciągle rozrasta. Naprawdę pracować warto z radością dla swego miasta.
Szanowni zebrani, wiele osób tu siedzących jest wzruszonych, bo chyba nikt nie przypuszczał, że szkołę naszą spotka taka chwila. Goszczenie przedstawicieli z całego kraju. Historia tej szkoły jest długa, najdłuższa z pozostałych szkół miasta i gminy. Kronikarz podaje rok 1945, nauczycieli i zadań dydaktyczno-wychowawczych również. Kronika szkoły upewnia w przekonaniu, że pracowano z całym oddaniem. Tak nauczyciele, uczniowie, a zwłaszcza rodzice, którzy ze swoją szkołą byli na co dzień związani. Inicjowali różne dochodowe przedsięwzięcia, pomnażając skromne sumy pieniędzy, jakimi dysponowała szkoła.
Przystępowano do wszystkich eksperymentów inicjowanych przez ministerstwo, takich jak szkoła współpracy, szkoła otwarta, szkoła wychowująca i szkoła przodująca. Myśl o przystąpieniu szkół do klubu zaproponowali ówczesny naczelnik, tu siedzący pani Błaszczak, pani Janic Halina, pan Leszek Janic, pani Koncur Wiesława, pan Koncur, pani Czerwińska, pan Czerwiński, pani Janina Symonowicz, pani Skóra, pan Skóra, pan Grandys, pani Patraś, pani Kolasa, pani Dzięcioł, pani Malanowska, pani Nogalska, pan Nogalski Stanisław, pan Fidos, pani Fiałkowska, pani Dudzik, pani Górka, pani Zając, pani Matysik, pani Trautman, Ludwikowska, Tokarska, Fedryc, Danuta Plucińska, Pieszczeniewicz, Kuklinowska, Stachurska i wielu innych. Pozwólcie przez sekundkę podziękujemy tym, którzy już nie ma między nami, a którzy również przyczynili się. Pani Grządziela, pani Kuś, pani Światłowska, pan Fiałkowski, pani Czapka, pani Dziekońska, pani Samol, pan Bocian, pan Biblo. Cześć ich pamięci. I od tej chwili jesteśmy w tym budynku. Ich dzieci na 30-lecie, nie chcąc być gorsi, ufundowało następny sztandar dla szkoły i dla szczepu ZHP. Znaczących wyróżnień przez ministerstwo czy resort oświaty są zbiorowa odznaka medalu Komisji Edukacji Narodowej, następnie odznaka zasłużonej dla województwa gorzowskiego, pamiątkowa plakietka 700-lecia Barlinka, Puchar Wojewody, złota odznaka Towarzystwa Przyjaźni Związku Radzieckiego za zasługi dla Ligi Obrony Kraju. Bardzo dużo wyróżnień mamy tutaj poniżej, dyplomów, a ostatnim nabytkiem jest, jak u Państwa w Waszych szkołach, akt przynależności do Klubu Przodujących Szkół, który właściwie postawił kropkę nad i w wyniku dokonań dzieci, pracowników pedagogicznych, obsługi, a szczególnie rodziców od 19 grudnia 1945 roku do ubiegłego roku. Mamy zgrupowane tu puchary. Najwięcej pucharów tutaj znajduje się za osiągnięcia w sporcie. Mamy między innymi pana zastępcę dyrektora, pana Dobaczewskiego, który jest właściwie architektem tych osiągnięć.
Poza tym puchary z zespołu Słoneczna Gromada, który jest obecnie zespołem środowiskowym, ale korzeniami tkwi w naszej tu społeczności. Sporo pucharów za zajęcia znaczących miejsc w przedmiotach ogólnokształcących, matematyka, fizyka, chemia. Były takie lata, kiedy byliśmy jeszcze za tak zwanej Polski Wojewódzkiej w Szczecinie, gdzie nasi uczniowie no, zajmowali bardzo wysokie miejsca w różnego rodzaju konkursach. Trzeba dodać, że to pomieszczenie zostało zaadoptowane przez nasz wiodący zakład opiekuńczy Barlineckie Przedsiębiorstwo Przemysłu Drzewnego i została ona otwarta, ta izba, 9 maja 80 roku. Bardzo dobrze układa się współpraca z Muzeum Regionalnym w Barlinku. Tutaj właśnie ta wystawka, to jest nabytek muzeum.